Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzicie, ja jeszcze w trasie, trochę się zeszło z tej Kanady po drodze we Frankfurcie i miałem okazję nadrobić to, co było w weekend poza tym polskim boksem. No bo wiadomo, że byłem skupiony i na walce Maćka Sulęckiego, i na Michale Cieślaku, i na tym, co się działo wokół tych gal. A przecież boksowali Deontay Wilder, czyli były mistrz świata kategorii ciężkiej, no i boksował przede wszystkim Floyd Schofield. I powiem szczerze, że na razie zatrzymam się na Floydzie Schofieldzie, który bardzo łatwo pokonał Tevina Farmera. Generalnie w złym świetle to stawia tą walkę, która odbędzie się za 2 tygodnie, czyli walka o dominację w tej kategorii wagowej pomiędzy Shakurem Stevensonem a krewetką Zepedą, ale nie do końca. Dlaczego Schofield wypadł tak dobrze na tle Farmera albo Farmer tak słabo na tle Schofielda? Po pierwsze, w każdej walce i na każdym poziomie można przyjąć mocny cios. W walce Sulęckiego to, że przegrał w pierwszej rundzie, nie wcale musi oznaczać, że Sulęcki jest 5 klas niżej od rywala. Po prostu dostał mocny cios. Ja powiedzmy w tym pojedynku na podstawie tych 2 minut nie widziałem tych różnicy poziomów. Zresztą widziałem wypowiedź Zbigniewa Raubo na temat walki właśnie Maćka Sulęckiego. Powiedział dokładnie to samo. Ja bardzo rzadko zgadzam się z trenerem Raubo, a tu zgadzam się w nim w 100%. Popełnił błąd Sulęcki, dostał bombę. I tak samo Farmer mógł popełnić błąd, ale co na przykład mogło ułatwić Schofieldowi wykorzystanie tego błędu? Farmer toczył bodajże w ciągu 11 miesięcy czwartą bardzo trudną walkę, bardzo trudną. Dwie z Zepedą, bardzo wyrównane, z niepokonanym, mocno bijącym Muratallą, też na pełnym dystansie. No i mógł być zmęczony. Po pierwsze, organizm w tym wieku nie regeneruje się tak szybko i ten organizm Farmera w wieku, nie wiem, 34 bodajże lat, no ale już w tej kategorii wagowej to jest sporo, mógł się nie regenerować tak szybko przy tym tempie walk. A brak regeneracji powoduje też spadek szybkości i spadek timingu, a to było bardzo istotne w walce z młodym zawodnikiem, który bazuje na tej szybkości i timingu. No i Schofield wykorzystał to doskonale. Jego akcje bardzo poszły w górę, no a my zobaczymy, co zostało jeszcze z krewetki Zepedy w pojedynku z bardzo śliskim, niewygodnym Shakurem Stevensonem. Ten farmer to mógł być dla Zepedy taki przedsmak tego, co go czeka za 2 tygodnie. Jeśli chodzi o Wildera, tego nazwiska jego rywala do końca nie pamiętam, Herndon się nazywał chyba. Natomiast widziałem go do tej pory odwracał się plecami do rywali, przegrywał ze słabiakami. Ja zresztą wam o tym mówiłem. Dobrze się ten materiał oglądał w drodze w tamtą stronę z kolei z lotniska w Toronto. Ale Wilder wypadł słabo na tle Herndona, tylko że teraz się zastanawiam, czy po prostu Wilder jest już tak słaby, czy Wilder ze słabymi rywalami po prostu słabo wypada. Z lepszymi już w tej chwili też, natomiast on z każdym wypada generalnie podobnie, bo Wilder nie jest zawodnikiem, który super dobrze boksuje, on po prostu trafia i wywraca. Biorąc pod uwagę, że na przykład dobrego pięściarza jeszcze niedawno jak Helenius wywrócił bardzo, bardzo szybko. Oczywiście Helenius ułatwił mu to pójściem na niego i jakby odkryciem się, znalezieniem momentu do kontry. No ale generalnie biorąc pod uwagę, jak pokonał Heleniusa, a jak męczył się z Herdonem, no to można powiedzieć, że Wilder już jest done. Skończony całkowicie i generalnie nie ma w boksie czego szukać i to jest bardzo prawdopodobne, chociaż też bardzo prawdopodobne jest, że w walce z kimś lepszym odrobinę lepiej wypadnie i cały czas jest lekkie zagrożenie jego uderzeniem. Natomiast w kontekście Joshuy bym go nie zestawiał, raczej bym tutaj chciał zobaczyć Joshua w walce z Furym i Joshua chyba skłania się koło tej opcji, bo ja miałem okazję chwilę zamienić z nim słowo w Rijadzie, oczywiście jako zwykły kibic, bo Anthony Joshua mnie nie zna, natomiast w momencie, kiedy robiłem sobie z nim zdjęcie, powiedział, że jego goal, cel to jest Fury. I miejmy nadzieję, że do tego pojedynku dojdzie, bo teraz walka z Wilderem to jest naprawdę odgrzewany kotlet. Jeszcze jedna sprawa, bo w weekend walczył Jake Paul z Julio Cesarem Chavezem i Jake Paul awansował dzięki wygranej z Chavezem do pierwszej piętnastki WBA. Jest teraz z prawami pretendenta. Wygrał z typem, co generalnie jest z kategorii średniej. Ostatnią poważną walkę stoczył 6 lat temu z Jacobsem, gdzie nie zrobił wagi do kategorii super średniej i przekroczył limit o 2 kg. To tylko Tego typu zawodnikom się zdarza, jak właśnie Chavez, który generalnie olewa boks od wielu, wielu lat. Mimo że urodził się w rękawicach, to rozdrabnia karierę swoją, ale przede wszystkim nazwisko swojego ojca na drobne. Przegrał teraz z Jake'em Paulem, czyli youtuberem, i ten youtuber dostał prawa pretendenta na podstawie walki z gościem, który od 4 lat wygrał z Jamajczykiem o rekordzie 1-0 i to była jedyna walka w ciągu ostatnich 4 lat i tak jak powiedziałem, swoje sukcesy święcił w kategorii średniej największej. To jest jakaś kpina ze strony WBA, ale te wszystkie organizacje przyzwyczajają nas, że różne numery robią. No przecież teraz pretendentem do tego pasa interim z Michałem Cieślakiem był Jean Pascal i widzieliśmy, jaka to jest różnica poziomów absolutnie. Teraz też mistrz i Badou Jack i Gevor, jeśli zrewanżuje się Jackowi, też wątpię, że chcieliby do tak mocnego pretendenta wyjść i z nim zawalczyć. Także no, te organizacje jednak w dużej mierze psują boks. Nie wiem, czy to jest nowa jakby sytuacja, bo myślę, że w dużej mierze zawsze tak było, że w boksie przede wszystkim dominował biznes, no bo przecież te organizacje są to organizacje firmy normalne, które mają przynosić profity. No i Jack przez to, że generuje te zainteresowanie, przynosi pieniądze, no to te organizacje chciałyby go chętnie widzieć w swoich zestawieniach. To byłoby maksymalnie śmieszne, żeby ten Jake Paul dostał walkę o tytuł. Szczególnie w tak mocnej w tej chwili kategorii wagowej, bo wiemy, że pod koniec roku planuje się unifikację tytułów Ramireza, który ma 2, no i Jaya Opetaia, który wydaje się jest tym najlepszym w tej kategorii wagowej, ale to się dopiero okaże po starciu z Gilberto Ramirezem. Także tutaj zobaczymy, co się wydarzy. No, tak jak powiedziałem, Jake Paul z prawami pretendenta po walce z Chavezem z kategorii średniej, nieaktywnym od 4 lat. No i po walce dwuminutowej, gdzie rundy były dwuminutowe ze starym już Mike'iem Tysonem, czyli na dystansie generalnie, w którym rywalizują kobiety. To by tylko i wyłącznie podkreślało Jak poważnym pretendentem ewentualnym do tytułu Mistrza Świata jest Jake Paul. W tym tygodniu nawet nie wiem, czy będę coś nagrywał, jeśli nie będzie tytułów pobieżnych, bo Jack Catterall chyba tylko walczy, no to nie budzi jakiegoś specjalnego zainteresowania w Polsce, natomiast za 2 tygodnie jest w ogóle mega gala właśnie Shakur Stevenson Zepeda, gdzie na tej karcie są 4 topowe pojedynki. Każdy mógłby być walką wieczoru, każdy z nich. No i za 3 tygodnie będzie walczył Daniel Dubois z Oleksandrem Usykiem. To też na pewno wzbudzi zainteresowanie w Polsce, szczególnie że ta ich pierwsza walka odbyła się właśnie we Wrocławiu. Ja serdecznie zapraszam do subskrypcji. No i co? Do usłyszenia.